Ale pogoda u nas jest dzisiaj. W cząstkach nagrywane, wiem. Odbywa się cały czas łagodne przechodzenie z systemu w system. Ktoś mi tam napisał, no, że Bóg i tak dalej, że uratuje, tak? No, słuchajcie, no. No mam na to takie swoje określone zdanie, tak? No, od tysiącleci to się dzieje. Tyle cywilizacji już wymarło, że tak powiem. Gdzie one są? Nic ich nie uratowało. Wiecie co, no tak, no po prostu tyle cywilizacji już nie ma, a powinno być, bo coś ich powinno uratować. To jest też takie siedzenie i czekanie, aż Bóg albo UFO, albo cokolwiek innego uratuje. No to jest właśnie siedzenie w bezczynności, nie robienie niczego. To jest takie, a może coś się zdarzy. No ja już z tego wyrosłam osobiście. Wydaje mi się to bzdurne po prostu. To, że były cywilizacje poprzednie, no tak, no były, no słuchajcie, no są znajdowane ślady cały czas, tak. To też, ja wiem, nie wszyscy się zgadzają z Francem Zalewskim, ale nie tylko on o tym mówi, że były jakieś cywilizacje inne, że w ogóle, wiecie co, poza tym, że nawet my, ludzkość, do tej pory nauczyliśmy się, owszem, budować piramidę, takie jak są piramidy, wiecie, już umiemy podobno, ale w dużo mniejszej skali. W takiej dużej byśmy tego jeszcze nie zrobili. Także widzicie, coś jest nie tak, nie uważacie? Coś jest nie tak. I ktoś też pisząc mi tam, że wystarczy tą wiedzę nosić tu i mieć ją w książkach czy coś tam i ona przetrwa. No nie przetrwa, no nie przetrwa. Tak samo jak przetrwała wiedza o budowie piramid na przykład, czy o budowie innych dziwnych też budowli, które są, żyletkę można by tam ewentualnie tylko włożyć. Tak są równiutko ukrojone wręcz te skały duże, tak są ukrojone, kamienie, skały, obojętne co by to nie było, że żyletka to by tam weszła. To jest tak równiutko zrobione, tak genialnie po prostu połączone w taki genialny sposób, że to stoi, to się trzyma. Także wiecie co, no. Ale no dobrze, no właśnie takim sposobem, słuchajcie, gdy tak ludzie myślą w taki sposób, no to takim sposobem jest przejście powolne, czasami bardziej gwałtowne, czasami nie, z systemu w system. To jest wszystko, to jest po prostu powolne przechodzenie.
Bo nic wtedy nie robimy, bo a ktoś uratuje, a coś się stanie, a UFO, a nagle się okaże, że ufolutki są, a Bóg, a Mahomet, a no nie wiadomo kto, tak, no nie wiadomo, już teraz to już naprawdę nie wiadomo. No i słuchajcie, tak się to dzieje właśnie i dzięki temu oni mają pozwoleństwo, że tak powiem, na wszystko, tak? Także wiecie co, no takie gadanie, no nie uratował Bóg, czy ktokolwiek inny, czy ufolutki i tak dalej, poprzednich cywilizacji. No nie. No nie uratował ludzkości, bo żyjemy w wojnach, tak jak mówiłam w którymś filmie, bez wojen to jest 280 lat i to są lata naciągane strasznie, więc tak naprawdę na tyle tysiącleci, gdzie my już żyjemy podobno ludzkość, to po prostu 280 lat pokoju tylko było. W sumie łącząc, tak? Więc no słuchajcie, no co po prostu, no o co chodzi, tak? Także wiecie co, nie dociera to do mnie, nie uważam, że to trochę dziwne jest, jak ktoś tak mówi, bo to tak jakby ktoś nie widział tego, co się dzieje. I widzicie, i na tym ten plan polega właśnie, żebyście nie widzieli. Jeżeli zobaczyli, to nie wszystko, a jeżeli już nawet, to żebyście pokładali nadzieję, że coś was uratuje. I takim sposobem nic was nie uratuje, rozumiecie? Znaczy nas wszystkich, tak? Nic nie uratuje, tylko że ja w to nie wierzę, że uratuje, tak? Takim sposobem nic was nie uratuje, a wy oddajecie władzę. A to, co się teraz dzieje, to jest właśnie powolne przechodzenie, bo to mimo wszystko jest powolne. To jest podzielone na dziesięciolecia, także to mimo wszystko jest podzielone. Powolne przechodzenie z systemu w system. I nasze dzieci to może jeszcze widzą, znaczy mój syn, tak? Chociaż, no ale widzą. Natomiast nasze wnuki, prawnuki już nie będą wiedziały, że było tak, jak było, tak jak teraz jest, tak jak było, znaczy się niedawno jeszcze. One już będą, dla nich będzie to inna rzeczywistość, inna norma. Coś w ogóle całkowicie innego niż tutaj my mieliśmy do tej pory, tak? No, jakiś czas temu, tak. No. Także to po prostu będzie nowa normalność. Naprawdę, to jest po prostu tak. Oni to dobrze to określili. Wspaniale to określili, naprawdę. Nowa normalność. I te nasze już te małe dzieciaczki wszystkie, które dorastały, które patrzyły na ludzi, którzy chodzą, znowu chciałam pokazać ten gest, którzy chodzą w tych wszystkich szmatach i tak dalej, no to dla nich to jest norma. Dla nich to będzie normalne. I oni będą przyzwyczajani do <clears throat> wielu różnych dziwnych rzeczy. Wiecie, tak, dzisiaj przeczytałam komentarz po prostu, tak, że no, trzeba mieć nadzieję i tak dalej, bla, bla, bla. No.
No nie mogę takich komentarzy już czytać po prostu, no. Bo to jest takie unikanie prawdy. To jest nieprzyjmowanie prawdy, tak naprawdę, nieprzyjmowanie prawdy do siebie. A okłamują nas na każdym kroku, słuchajcie. No weźcie pod uwagę nawet te piramidy, no przecież to nie zostało zbudowane wtedy, kiedy oni tam sobie mówią. Ta historia w ogóle cała zakłamana, no to wystarczy posłuchać nawet historyków, niektórych oczywiście. No Franz Zalewski, no Artur Lalak, no wiem, z nim to tak nie za specjalnie się zgadzam, z Arturem Lalakiem, no ale dobra, niech będzie. On tam mówi o tym, że żyliśmy tam kiedyś tam. O tych cywilizacjach to już wszyscy mówią, że nie była tylko jedna, to nie tylko my jesteśmy tą cywilizacją, były też poprzednie cywilizacje, przed nami też różne, tak? Więc wiecie, no to jesteśmy utrzymywani w kłamstwie. A teraz? Ja pod tym filmem chyba puszczę ten film, bo słuchajcie, dwa ostatnie filmy mi wpadły w rękę. Napiszę, kto to u siebie, kto też znalazł te filmy, tak? Bo wiecie co? Zastanówcie się nad taką jedną rzeczą, jak jesteśmy robieni w balona. Ja nie mówię, że początek jednego z tych filmów nie za bardzo, bo ja na razie jeszcze jestem na etapie przemyśleń, rozumiecie? Bo są tacy głosiciele, którzy mówią, że nasza Ziemia jest tak naprawdę dużo większa, że my tam na jakimś skrawku żyjemy. Są tacy, którzy mówią, że Ziemia jest płaska. Są tacy, którzy mówią, że żyjemy w środku Ziemi. Są tacy, którzy mówią jeszcze co innego. Jest tych zdań naprawdę jest dużo. Nieważne, nie o to tutaj chodzi. Początek jednego z tych filmów, może nie zupełnie się zgadzam, może mam po prostu nieprzemyślane jeszcze. Ale potem to, co jest pokazywane o Słońcu, to wiecie co, to już jako prawie że dziecko patrzyłam w to i coś mi się nie zgadzało. Ale ponieważ byłam dzieckiem, to wiecie, no to... Ale potem jako nastolatka, jako dwudziestolatka mówię, kurczę, no nie zgadza mi się to, tak? I teraz co mi się nie zgadzało? Popatrzcie na słońce. Nie zawsze to widać. Widać czasami coś takiego, ale nie zawsze to widać. Jak są chmury, nie zawsze to jest widoczne, ale często jest widoczne. Jest słońce, przed słońcem widzicie chmury, ale co zagadkowe, za słońcem też widzicie chmury. No jakim cudem? Tam gdzieś daleko, daleko w kosmosie są chmury. Wiecie, no to jest chore, nie? Z księżycem jest tak samo. Ale to jest rzadziej widoczne. Natomiast ze słońcem ja to sama osobiście widziałam, dlatego proszę Was, poobserwujcie. I teraz powiedzcie, jakim cudem za słońcem widoczne są chmury? Ja jeżeli ktoś mi potrafi odpowiedzieć na to pytanie, będę bardzo wdzięczna.
To, co jest to, co mi się nie zgadzało, w tym, na co patrzę, nie zgadzało mi się to i nadal mi się to nie zgadza. Tutaj mam rzadką możliwość, chociaż nie, też jest możliwość obserwacji tego. Natomiast jeszcze jedno, co mi się tutaj, to non-stop to widzę tutaj, ale to cały czas to widzę, słuchajcie. Chmury. Tutaj są piękne chmury, naprawdę cudowne. Zresztą wszędzie są piękne chmury, ale to tutaj wyjątkowo mi się te chmury podobają. I to słońce prześwietlające te chmury, rozumiecie? I te promienie takie, wiecie, wypadające gdziekolwiek na całą ziemię, tak? I teraz tak. Jeżeli to słońce by było tak naprawdę daleko, daleko, bardzo daleko, tak daleko, że no tak jak jest, daleko tak jak oni mówią, to te promienie, i w tym jednym filmie, na końcu tego filmu to zobaczycie, to te promienie padałyby bardziej prosto na ziemię. Po prostu tak przez te chmury i prosto by padały raczej na ziemię. Natomiast jeżeli słońce by było dosyć blisko, to te promienie się rozkładają w takim. Mnie to kiedyś zastanowiło. Ja mówię, jak to? Przecież słońce jest tak daleko. Jakim cudem te promienie są takie, przez te chmury prześwitują i one są w różnych kierunkach i one są takie, jakby to słońce było prawie że zaraz nad chmurami. To mnie bardzo zastanawia. Jak się na to patrzę, to mówię, kurde, to mi się nie zgadza, a jestem tylko blondynką, a to mi się nie zgadza od dawna. Tak jak chmury za słońcem, od dawna mi się to nie zgadza. Jeszcze coś mi wyleciało z głowy, też mi się coś nie zgadza, słuchajcie. Wyleciało mi ze łba. Chyba w tym filmie będzie. A to takie tak, no wielkość księżyca, wielkość słońca to jest też zagadka duża poza tym. Jeżeli księżyc jest tak właściwie w sumie mały, a my go tak dokładnie widzimy, słuchajcie. Dlaczego nie widzimy innych planet, które powinny być większe w naszym, po prostu my widząc je, jeżeli one sobie przelatują obok nas, że tak powiem, czy też nawet nie przelatują, są trochę oddalone, my powinniśmy je widzieć lepiej niż księżyc. One są tak olbrzymie niektóre, tak? Wiem, że odległości też są duże, ale powinniśmy je, my ich nie widzimy. Ja wiem, że one mogą być w różnych punktach, w różnych miejscach i tak dalej. Ja to wszystko rozumiem. Ale tutaj się nie zgadzają wielkości tych planet z wielkością Słońca. Wiecie, no to się w ogóle po prostu, kurde, to się nie klei, no. Wiecie, no po prostu to się nie klei. Nie trzyma się kupy. I jeżeli możecie, bardzo proszę, proszę, przyślijcie mi wyjaśnienie tych zjawisk. Będę bardzo wdzięczna. Jeżeli ktoś mi przyśle wyjaśnienie tych zjawisk, dla mnie paranormalnych, <laughs> bo no, ja jestem na etapie przemyśleń, słuchajcie. Tak samo jak jestem na etapie przemyśleń pętli czasowej, ewentualnie życie w jakimś matriksie, grze czy czym takimkolwiek, bo to wszystko nie wygląda normalnie. To nie jest normalne. To, co my tu mamy ogólnie, to, co się dzieje teraz, to, co się w ogóle dzieje przez tysiąclecia u nas, dla nas tutaj, na naszej planecie, <clears throat> to wszystko nie jest normalne.
To naprawdę dzieją się dziwne rzeczy. Wiecie, to jest po prostu naprawdę dziwne. Poza tym samo to, słuchajcie, że my naprawdę potrafimy sterować tym. Jeżeli my sobie naprawdę w coś bardzo uwierzymy, ale to tak bardzo, że po prostu wstajemy z tą myślą i jesteśmy o tym święcie przekonani, to to naprawdę się dzieje po jakimś czasie. Jeżeli my sobie tam zamarzymy, to słuchajcie, mój wyjazd do Irlandii, ja marzyłam o tym odkąd chodziłam do podstawówki i pani na geografii, ile mogłam mieć? Ze 14 lat wtedy. Może 13. I tak sobie wymarzyłam, że ja bym to chciała. To, że tak późno, no tak późno się zdecydowałam, tak późno okoliczności. Mogłam wcześniej, ale no, mój były nie chciał, tak. Ale no to nie chodzi o to. Natomiast no, coś w tym, słuchajcie, jest, że to prędzej czy później wszystko się spełnia. Dlatego my też musimy uważać, żeby nie życzyć nikomu źle, bo to się odbija na nas tylko potem. I to też jest zagadkowe, że to się odbija, bo to wraca, tak się mówi, karma wraca. Ja w to osobiście nie wierzę, w te karmy i tak dalej, w tamte wiary czy coś tam, ale ta energia, którą my wydajemy, taką złą energię, życząc komuś źle, ona wraca ze zdwojoną siłą, słuchajcie, więc to też to są wszystko bardzo dziwne rzeczy, wiecie, no to niby normalne, niby ktoś w to wierzy, a ktoś w to nie wierzy, ale to są bardzo dziwne rzeczy. Natomiast dobra, nie, koniec ględzenia. Przechodzimy powoli z systemu w system, kochani. Po prostu. I dają nam palec, a zabiorą rękę. Z tym, że tym razem zabiorą więcej niż rękę. To się dzieje od wielu lat, od ataku na dwie wieże, nawet jeszcze wcześniej, bo to też było zaplanowane oczywiście. To się dzieje jeszcze wcześniej. Ale no wtedy pozbawili nas w dużej takiej ilości, że tak powiem, no właściwie wolności w sumie właściwie można powiedzieć, no bo co, no. Od tamtej pory wszędzie kamery, wszystko jest, wiecie, no i tak dalej, i tak dalej. Pod pozorem tego, że trzeba bronić i chronić, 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 przede wszystkim chronić. No i tyle, no. Powoli, mimo że nie chcecie w to uwierzyć, mimo że wielu ludzi się ze mną nie zgadza i nie chcą w to uwierzyć, powoli, od kilkudziesięciu już lat przechodzimy z systemu w system. Teraz jest to bardzo szybkie przejście i będzie jeszcze szybsze chyba. Przechodzimy z systemu w system. I tak jak mówię, dla niektórych będzie to dla młodych, tych najmłodszych, tych takich tiu, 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 to już będzie normalna normalność. I co? Zrobiliśmy coś? Nie. I co? Zrobimy coś? Nie. Już nie. Więc jeżeli ktoś mówi, że tam ktoś nam pomoże, a pomógł kiedyś?
A te cywilizacje, które zniknęły gdzieś, nie ma ich. A ci głupsi od nas, którzy budowali piramidy, nie ma ich. Ledwo co jakieś tam zapiski, ale to też dochodzą, dochodzą i nie mogą dojść za bardzo. Watykan ukrywa to, co tam ukrywa. Wszystkie te spisy, książki, księgi i tak dalej. Wszystkie patenty są ukrywane przed nami, a ludzie w dziwnych okolicznościach giną, bo coś wynaleźli fajnego. Czy my coś robimy? No nie. Tak jest dobrze. No to tak sobie będziemy żyli. No słuchajcie, no nie, no po prostu nie rozwalajcie mnie takimi tekstami, że Bóg nam pomoże, albo UFO. Wiecie, no to no możecie sobie w to wierzyć. Ja nie wnikam. To jest wasza sprawa. Wierzcie sobie w to. Ale właśnie dlatego, że wierzycie w to, że ktoś coś nam pomoże, nic nie robicie. Rozumiecie? Nic, kompletnie. Właśnie dlatego zostaliśmy zrobieni w balona. Po raz kolejny. No i tyle. Co tu dużo gadać? Nie ma co gadać. Dobra. Trzymajcie się, hej papa. Puszczę pod spodem te dwa filmiki. Nie mówię, że ze wszystkim się zgadzam. Z tym początkiem jednego, gdzie tam jest pokazywana ziemia pod kloszem, nie wiem, to jeszcze to jest takie trochę... No nie, może, bo to chyba... No może nie za specjalnie, ale to słońce, to zagadnienie o słońcu, no to jest, słuchajcie, to jest to, co każdy człowiek, patrząc się na słońce, obserwując chmury i tak dalej, i to prześwietlanie przez chmury, dokonując sam obliczeń ewentualnie, no to po prostu się nie zgadza, rozumiecie? Także jesteśmy od małego, od malusieńkiego tyciego robieni w balona w każdej jednej dziedzinie. Rozumiecie to? Tak mają nas obcykanych, że we wszystkim robią nas w balona. No i co? No właśnie. No hej, papa, miłego. Wczoraj już nie ma. <clears throat> Jutra jeszcze nie ma. Cieszmy się tym, co mamy. Tu i teraz. No hej.